W olśniewającym świecie W W E, gdzie legendy są celebrowane, a wielkie momenty uwieczniane, istnieją również nazwiska, które cicho zniknęły. Wrestlerzy, którzy nigdy nie stali na stałe w centrum uwagi, ale których historie były pełne pasji, nadziei i tragizmu. Weszli na ring, dali z siebie wszystko, a mimo to zostali zapomniani. Dziś wspominamy właśnie tych cichych wojowników. A nasza podróż zaczyna się od człowieka, którego potencjał wydawał się kiedyś bezgraniczny, Seana O'Hare'a. jeden. Sean O'Haire. Sean O'Haire był pod koniec lat dziewięćdziesiątych uważany za jeden z największych ukrytych talentów w wrestlingu. Jego kariera rozpoczęła się w W C W, gdzie od razu wyróżnił się idealną budową ciała, atletyzmem i wybuchową siłą. Razem z Chuckiem Palumbo stworzył tag team Natural Born Thrillers, który w ostatnich latach W C W zapewnił świeżą energię. Ich walki łączyły surową siłę z czystą techniką i sprawiły, że wielu obserwatorów wierzyło, iż O'Haire jest przeznaczony do czegoś większego. Po przejściu do W W E otrzymał w końcu mroczną, psychologicznie złożoną rolę adwokata diabła. W przerażających winietach i prowokacyjnych monologach O'Haire pokazał głębię, która wyraźnie wyróżniała go od wielu innych wrestlerów. Szczególnie jego współpraca z Roddym Piperem w feudzie przeciwko mister America pokazała, jak duże zaufanie w nim pokładano. Jednak mimo mocnej koncepcji, rola ta nigdy nie została konsekwentnie rozwinięta, a O'Haire powoli znikał z telewizji. Po odejściu z W W E w dwa tysiące czwartym roku jego życie straciło równowagę. Walczył z depresją i problemami alkoholowymi, z dala od sławy, która kiedyś była mu tak bliska. W dwa tysiące czternastym roku Sean O'Haire zmarł w wieku zaledwie czterdziestu trzech lat. Pozostało pytanie, kim mógłby zostać, gdyby jego droga potoczyła się inaczej? Jak wiele talentów znika, zanim ich prawdziwy potencjał zostanie rozpoznany? dwa. Bobby Horn. Bobby Horn był w latach dziewięćdziesiątych jedną z najweselszych i najbardziej rozrywkowych postaci w W W E. Dzięki swojej naturalnej charyzmie, pozytywnej aurze i poczuciu humoru szybko zdobył sympatię fanów. Razem z Mabelem i menedżerem Oscarem stworzył tag team Men on a Mission, barwną, energiczną grupę, która symbolizowała zabawę, optymizm i jedność. W czasach, gdy wiele postaci było mrocznych lub agresywnych, Bobby Horn wnosił uśmiech na arenę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zespół osiągnął wielki szczyt, kiedy Horn i Mabel zdobyli mistrzostwo W W E Tag Team Championship. Ten tytuł był nie tylko sportowym sukcesem, ale także emocjonalnym momentem dla fanów, którzy kochali ich pozytywne przesłanie. Dwóch wielkich mężczyzn, którzy szerzyli radość i dobry humor, to właśnie czyniło Men on a Mission tak wyjątkowym. Również po odejściu z W W E Bobby Horn pozostał wierny wrestlingowi i regularnie występował na mniejszych wydarzeniach i spotkaniach z fanami.
dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku Bobby Horn zmarł w Dallas w Teksasie po długiej walce z sepsą i ciężkim zapaleniem płuc. Miał pięćdziesiąt osiem lat. Jego śmierć pozostawiła głęboką pustkę wśród fanów, którzy zapamiętali go jako serce i duszę Man on a Mission. Ilu ludzi ukształtował jego uśmiech, nie zapominając o nim nigdy. I jak ważne są właśnie takie postacie dla duszy wrestlingu. trzy. Doug Furnas. Doug Furnas był w połowie lat dziewięćdziesiątych jednym z najbardziej niezwykłych ciężarowców w wrestlingu. Razem ze swoim wieloletnim partnerem Philem LaFonem zadebiutował w W W E w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i wprowadził styl, który wyraźnie się wyróżniał. Obaj byli już celebrowani w Japonii, a w W W E również imponowali precyzyjną pracą zespołową, wysokim tempem i techniczną czystością. Mecze przeciwko takim zespołom jak British Bulldog i Owen Hart pokazały, że Furnas posiadał nie tylko siłę, ale także doskonałe rzemiosło wrestlingowe. Choć Furnas i LaFon nigdy nie zdobyli mistrzostwa W W E Tag Team Championship, wśród koneserów uchodzili za jeden z najlepszych czystych wrestlingowych tag teamów swoich czasów. Doug Furnas, często nazywany maszyną mięśni, łączył swoją masywną budowę ciała z zaskakującą zwinnością. Ta właśnie mieszanka czyniła go wyjątkowym i przyniosła mu wielki szacunek w ringu, nawet bez tytułów czy stałego puszu. Po zakończeniu aktywnej kariery Doug Furnas świadomie wycofał się z życia publicznego i prowadził spokojne życie w Arizonie. W dwa tysiące dwunastym roku znaleziono go martwego w jego domu. Przypuszczalnie zmarł już kilka tygodni wcześniej z powodu choroby serca. Miał tylko pięćdziesiąt dwa lata. Jego nazwisko rzadko pojawia się w dużych retrospektywach, ale pozostaje pytanie, jak wielu cichych wojowników, takich jak Doug Furnas, ukształtowało wrestling, nie otrzymując nigdy sławy, na którą zasługiwali. cztery. Nicole Bass. Nicole Bass była w erze Attitude jedną z najbardziej wyrazistych i niezwykłych osobowości, które kiedykolwiek weszły na ring W W E. Dzięki swojej ogromnej posturze, potężnej budowie i obecności, która natychmiast przyciągała uwagę, przełamywała ówczesne oczekiwania wobec wrestlerek. Jej debiut na WrestleMania piętnaście jako ochroniarz Sable od razu jasno pokazał, że Nicole Bass nie przyszła, aby się dopasować, ale aby zamanifestować swoją obecność. Nawet jeśli jej czas w W W E był stosunkowo krótki, pozostawiła trwałe wrażenie. Była częścią intensywnych fabuł, walczyła z Debrą i tymczasowo współpracowała z takimi nazwiskami jak Val Venis i Ivory. Nicole Bass uosabiała inną formę siły i pokazywała, że indywidualność i pewność siebie w wrestlingu mogły być równie ważne jak klasyczne piękno. Wielu fanów pamiętało ją nie z powodu tytułów, ale z powodu jej wyjątkowości. Po odejściu z W W E Nicole pozostała wierna wrestlingowi i występowała w różnych ligach niezależnych.
Zbudowała lojalną bazę fanów, którzy cenili jej szczerość i pasję. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Nicole Bass zmarła w wieku pięćdziesięciu dwóch lat na skutek udaru. Jej śmierć wywołała duże poruszenie. Ile drzwi otworzyła dla przyszłych pokoleń bez formalnego uznania? I jak bardzo trwale zmieniła wizerunek kobiet w wrestlingu? pięć. Louis Spicolli. Louis Spicolli należał do tych wrestlerów, którzy rzadko świętowali zwycięstwa, ale mimo to pozostawili trwałe wrażenie. W W W E końca lat osiemdziesiątych i początku dziewięćdziesiątych był znany przede wszystkim jako tak zwany enhancement talent, profesjonalista, którego zadaniem było umożliwienie innym błyszczenia. Mimo tej roli Spicolli przekonywał niezawodnością, czystą pracą w ringu i profesjonalizmem, który był wysoko ceniony przez kolegów. Każdy z jego występów pokazywał, że wrestling rozumiał nie tylko jako pracę, ale jako pasję. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku otrzymał swoją największą szansę w roli ekscentrycznego Rada Radforda. Nowa postać miała mu umożliwić wyjście z cienia i w końcu zwrócić na niego większą uwagę. Jednak fabuła została nagle zakończona krótko przed Survivor Series, a Spicolli ponownie zniknął z programu W W E. Po odejściu szukał nowego początku w E C W, gdzie mógł pokazać więcej osobowości i był celebrowany przez fanów za swoją energię. Poza ringiem Louis Spicolli zmagał się jednak z poważnymi problemami osobistymi i uzależnieniem od środków przeciwbólowych. W lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku zmarł w wieku zaledwie dwudziestu siedmiu lat z powodu przypadkowego przedawkowania. Świat wrestlingu zareagował szokiem. E C W uhonorowało go tradycyjnym salutem dziesięciu dzwonów. Jak wiele talentów cicho się załamuje, podczas gdy oni sami wynoszą innych. I jak inaczej mogłaby potoczyć się jego historia, gdyby pomoc przyszła na czas. sześć. Timothy Well. Timothy Well był jednym z tych wrestlerów, którzy we wczesnych latach dziewięćdziesiątych budowali fundamenty W W E, nigdy nie stojąc w jaskrawym świetle reflektorów. Razem ze Steve'em Dunnem utworzył tag team Well Dunn, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku dołączył do W W E i szybko stał się znany jako niezawodna, zdyscyplinowana jednostka. Ich styl był wyważony, technicznie czysty i charakteryzował się ciężką pracą. Dokładnie taki zespół, na którym liga mogła polegać. Choć Well Done rzadko pojawiali się w dużych fabułach, Timothy Well i jego partner regularnie stawali w ringu z takimi znanymi zespołami jak The Bushwhackers, The Smoking Guns czy Men on a Mission.
Timothy Well przekonywał szybkością, precyzją i wyraźną inteligencją ringową. Fani tamtych czasów pamiętają do dziś jego profesjonalizm i poczucie, że każde starcie traktował poważnie, bez względu na wielkość sceny. Po zakończeniu kariery w W W E Timothy Well pozostał związany z wrestlingiem i nadal występował w mniejszych promocjach. Uchodził za skromnego, pomocnego i za kogoś, kto wspierał młodszych wrestlerów, zamiast pchać się na pierwszy plan. Na początku dwa tysiące siedemnastego roku Timothy Well zmarł w wieku pięćdziesięciu pięciu lat na zawał serca w swoim domu w Kentucky. Jego śmierć była dla wielu zaskoczeniem. Ilu takich cichych pracowników wspierało całą erę, nigdy nie będąc celebrowanymi jako gwiazdy? I kto pamięta dziś ich niewidzialny wkład w wrestling? siedem. Steve Dunn. Steve Dunn był drugą połową Well Dunn i uosabiał dokładnie ten rodzaj wrestlera, który dbał o codzienne funkcjonowanie biznesu. Razem z Timothy Well w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku dołączył do W W E i wnosił energię, niezawodność oraz wyczuwalną chemię do każdego meczu. Chociaż nigdy nie byli uważani za gwiazdy main eventu, Well Done szybko stali się stałym elementem ówczesnych show. Znani z czystej pracy zespołowej i stale solidnych występów przeciwko drużynom takim jak The Bushwhackers czy The Smoking Guns. Po odejściu z W W E Steve Dunn pozostał wierny wrestlingowi i podróżował po licznych promocjach niezależnych. Tytuły i wielka sława omijały go, ale jego reputacja jako profesjonalnego, pełnego pasji pracownika stale rosła. Wielu kolegów opisywało go jako kogoś, kto zajmował się wrestlingiem z miłości do sportu, a nie dla oklasków. Szczególnie w pamięci pozostał jego występ na W C W Nitro, kiedy jego mecz został przerwany przez legendarny debiut Scotta Halla, moment, który zapoczątkował N W O. Chociaż Steve Dunn nie stał w centrum tej historycznej sceny, jego nazwisko zostało nierozerwalnie związane z jednym z największych punktów zwrotnych w historii wrestlingu. W dwa tysiące dziewiątym roku Steve Dunn, znany pod prawdziwym nazwiskiem Steven Doll, zmarł w wieku czterdziestu ośmiu lat na skutek zakrzepu krwi, który dotarł do jego serca. Jego śmierć zaskoczyła wielu. Ilu wrestlerów takich jak on zapisało się w historii, choć ich nazwiska nie były głośno celebrowane? I jak ważne są właśnie te ciche siły dla fundamentu wrestlingu? osiem. Ludwig Borga. Dla wielu fanów wczesnych lat dziewięćdziesiątych Ludwig Borga był uosobieniem lodowatego złoczyńcy. Ze swoją masywną posturą, ponurym spojrzeniem i bezkompromisową twardością był przedstawiany jako niszczycielska siła z Finlandii. Jego największy moment nadszedł, gdy zakończył długą serię zwycięstw Tatanki. Szok dla publiczności i wyraźny sygnał, że Borga jest budowany jako poważne zagrożenie.
To zwycięstwo katapultowało go prosto w wielki feud z Lexem Lugerem, ówczesnym amerykańskim bohaterem. Rywalizacja symbolizowała konflikt między dumnym amerykańskim bohaterem a zimnym zagranicznym rywalem. Aroganckie zachowanie Borga i jego otwarta pogarda dla przeciwników uczyniły go jedną z najbardziej znienawidzonych postaci swoich czasów. Wszystko wskazywało na to, że jego kariera dopiero się zaczynała. Jednak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku poważna kontuzja kostki gwałtownie przerwała jego wspinaczkę. Po odejściu z W W E próbował swoich sił w mieszanych sztukach walki, podczas gdy jego życie prywatne coraz bardziej naznaczone było konfliktami i kontrowersjami. W dwa tysiące dziesiątym roku Ludwig Borga pod prawdziwym nazwiskiem Tony Halme został znaleziony martwy w wieku czterdziestu siedmiu lat. Według doniesień popełnił samobójstwo. Jego historia stawia trudne pytanie. Jak często za maską przerażającej postaci kryje się człowiek, który wewnętrznie się załamuje? pięć. Rick Bognar, fałszywy Razor Ramon. Kiedy Scott Hall opuścił W W E i przeszedł do W C W, mocno dotknęło to fanów. Postać Razora Ramona była już ikoną. Aby wypełnić tę lukę, W W E zdecydowało się na kontrowersyjny krok i przedstawiło zastępcę, tak zwanego fałszywego Razora Ramona, granego przez Ricka Bognera. Zewnętrznie bardzo przypominał oryginał, ale emocjonalne przywiązanie fanów do Scotta Halla było zbyt duże, by łatwo go zastąpić. Rick Bognar robił wszystko, co w jego mocy, aby skopiować gesty, mimikę i aurę legendarnej postaci. Ale bez względu na to, jak bardzo się starał, porównanie z oryginałem było nieuniknione. Gimmick szybko stał się jednym z najdziwniejszych rozdziałów w historii W W E i równie szybko zniknął z programu. Dla Bognera oznaczało to nie tylko koniec jego czasu w W W E, ale także ciężkie osobiste rozczarowanie. Po wrestlingu Rick Bognar obrał zupełnie nową drogę. Został trenerem motywacyjnym i autorem, otwarcie mówił o walkach mentalnych i o tym, jak przezwyciężać niepowodzenia w życiu. dwudziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku Rick Bognar zmarł spokojnie we śnie w wieku zaledwie czterdziestu dziewięciu lat. Dokładna przyczyna śmierci nigdy nie została upubliczniona. Jego historia stawia gorzkie pytanie. Jak ciężko jest stać w cieniu legendy i ile siły potrzeba, aby mimo to żyć dalej? dziesięć. Jimmy Del Rey w erze nowej generacji W W E.
Jimmy Del Rey był stałym członkiem tag teamu The Heavenly Bodies. Razem z Tomem Prichardem zachwycał fanów stylem, który łączył techniczną precyzję, płynne akcje i klasyczne opowiadanie historii w ringu. Choć nigdy nie zdobyli dużych tytułów, ich walki były synonimem jakości i rzemiosła. Jimmy Del Rey nie był imponującym olbrzymem, ale jego szybkość, wyczucie czasu i inteligencja ringowa czyniły go wrestlerem, którego koneserzy bardzo cenili. Jego styl wrestlingowy łączył starą szkołę z charyzmatycznym wyglądem. Każdy ruch wydawał się celowy, każda chwila miała znaczenie. W fazie, w której W W E bardzo się zmieniało, Del Rey pozostał symbolem czystego, tradycyjnego wrestlingu. Po zakończeniu aktywnej kariery pozostał wierny scenie, pracował za kulisami, wspierał mniejsze promocje i pomagał wprowadzać młode talenty do sportu. W grudniu dwa tysiące czternastego roku Jimmy Del Rey doznał śmiertelnego zawału serca podczas jazdy samochodem. Miał pięćdziesiąt dwa lata. Jego nagła śmierć zszokowała wielu kolegów. Jim Cornette później oddał mu hołd słowami, że mało kto pracował w ringu emocjonalnie ciężej niż on. Jimmy Del Rey nie zostawił po sobie głośnej sławy, ale cichy, głęboki ślad. Jak wielu takich artystów znika, zanim ich znaczenie zostanie w pełni rozpoznane. Te dziesięć nazwisk być może nigdy nie znajdowało się na stałe w świetle reflektorów, ale każde z nich napisało kawałek historii wrestlingu. Walczyli, poświęcali się i pozostawili ślady, które nie powinny zostać zapomniane. Jeśli te ciche historie cię poruszyły, okaż to polubieniem, zasubskrybuj kanał i pozostań z nami, abyśmy wspólnie dalej pamiętali o tych, których ring nigdy nie powinien zapomnieć.